Hej, cześć, witajcie, z tej strony Dragon. Dzisiaj M czterdzieści cztery, czyli nowa amerykańska haubica, która trafiła do łącznie sześciu drzewek w War Thunder. Tak, jest to haubica na cztery zero z potężną stu pięćdziesięciopięciomilimetrową armatą. Ma to aż siedmiu członków załogi, słuchajcie. No i nie powiem, że nie bardzo przyjemnie mi się tym jeździ. Naprawdę jest to bardzo przyjemny pojazd. Jeżeli chodzi o pancerz, no to nie mamy pancerza. Mamy silnik, który jest z przodu, zobaczcie, pięćdziesiąt sześć kilometrów na godzinę, na do tyłu czternaście. Mamy siedmiu członków załogi. Machine Gunnera, Loadera, Gunnera, Commandera, Gunnera, yy, kierowcę i ładowniczego. Czyli mamy dwóch ładowniczych, dwóch działonowych, dowódcę, no i operatora karabinu maszynowego, który jest no, w pozycji bardzo ciekawej. No, powiem wam, że bardzo naprawdę przyjemny pojazd. Trafił on do drzewka amerykańskiego, możecie tu go znaleźć. Trafił on do drzewka niemieckiego, proszę, za flagbusem stoi. Trafił on do drzewka brytyjskiego, trafił do drzewka japońskiego. Swoją drogą zobaczcie, że japoński jest najdroższy, jeżeli chodzi o badanie, bo amerykański to jest osiemnaście tysięcy, niemiecki trzynaście, bo jest w podgrupie, brytyjski osiemnaście, japoński dwadzieścia sześć tysięcy. Później mamy do Chin to nie trafiło, trafiło to do Włoch za dwadzieścia sześć tysięcy, trafiło do Francji za osiemnaście i to by było na tyle. Tak więc widzicie, włoski jak i japoński są najdroższe, mimo to mają to samo. Jakby nic się nie zmienia. Taka ciekawostka, czyli najszybciej wybadacie. Tak naprawdę, jeżeli macie już flagbusa, tak jak ja, no to trzynaście tysięcy najszybciej go wybadacie. Natomiast my się przejedziemy tym amerykańskim po prostu i tyle. Zobaczymy, jak pójdzie. Tak więc zapraszam was do materiału o haubicy M czterdzieści cztery. Nim standardowo oczywiście zaczniemy, ja was zapraszam na mojego Discorda, link macie w opisie. A jeżeli spodoba wam się ten materiał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale. To bardzo pomaga, jeżeli chodzi o YouTube i algorytmy. Nie przedłużam, bo Siewiersk trzynasty na nas czeka. Tak więc, no mówiłem, Siewiersk trzynasty, no zobaczymy, jak się sprawdzi. Widzę, że gramy ze yy, Szwedami, tak, mamy Szwedów po swojej stronie. Kto jest w przeciwnym teamie, bo tak, yy, Niemcy, Chińczycy i Ruscy, okej, okej. To nie będzie źle, tak mi się wydaje przynajmniej. Jedziemy w okolice punktu C. Nie chcę tym wyjeżdżać na pierwszą linię, no bo nie mamy pancerza. Natomiast no coś trzeba przykombinować. Dobrze, że jest pięćdziesiąt cal, bo tym pięćdziesiąt calem można sobie wszelkie przeszkody eliminować, tylko że bardzo łatwo jest no stracić tego operatora. Swoją drogą, no załoga świetnie jest zmodelowana, naprawdę. Dobra, mamy pierwszego robaczka.
<laughs> Bok K W jeden, cel zniszczony. Rozwaliłem sobie tutaj tylko z pięćdziesiąt kala, tak, płotki. No i mamy pierwszy nasz kill na tej haubicy. Fajnie byłoby rozwalić też tamte płotki. Natomiast tu nam sojusznik zrzucił dym, nie wiem po co. No ale dobra, no jak zrzucił, to zrzucił. Tam się coś złamało, nie wiem czy to... Za nisko. O, niedobrze, czterysta metrów powinienem strzelić. Jak przeładuję, to nie, nie zdążę. Tak, czterysta metrów powinienem strzelić. Tutaj ktoś jest na rogu. Dobrze, trzeba pamiętać o tym. Natomiast tutaj chciałbym jeszcze sobie zmierzę dla pewności ten dystans, ale nie, no tu będzie czterysta metrów, no dwieście siedemdziesiąt trzysta. Natomiast, natomiast, natomiast tutaj trzeba pamiętać, Su sto pięćdziesiąt dwa zostało zabite, ale tutaj jest przeciwnik cały czas, trzeba pamiętać. Przed nami, przed nami, przed nami jest ich dwóch. A ja trafiłem w murek, niesamowite. To jest Hetzer i Zis. Hetzer i Zis, których nie widzę, a on mnie widzi. Straciłem kierowcę. No i słuchajcie, no podwójne użycie biorę, no i jedziemy. Może coś więcej zrobimy. Mam nadzieję, no bo tak jeden kill, pokazałem wam fajną haubicę, świetnie. Zginąłem, nie trafiłem w chłopa, no naprawdę. Jest co pokazywać. Natomiast już widzę sztucha. czterysta. Dałem czterysta pięćdziesiąt i przeleciało nad nim, no niestety. Łatwy kill właśnie sobie nam odjechał. Ale no zobaczcie, przez to, że jesteśmy tacy mobilni, jesteśmy w stanie bardzo szybko zmieniać naszą pozycję. Przez co raczej tego sztucha, sztuga, bo to jest raczej sztuch, bo ma te... Mm... O, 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 o. No czekajcie. Zginął. To był... Nie, to był sztug. No dobra, myślałem, że sztuch. Nie zauważyłem działa. Tutaj jest za budynkiem. To jest raczej ten niszczyciel otwarty niemiecki, którego rozwalimy sobie na strzał, jeżeli będzie żył dalej. O, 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 widzę cię, widzę cię, widzę cię. pięćset, ale wyjedź mi z tych drzew, bo cię nie trafię przez drzewo.
Strzeliłbym, ale mówię, pocisk trafi w drzewo, a to nie o to chodzi. Dziękuję. Trochę cierpliwości. Cel zniszczony. O, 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 czołg średni. Widzę, że oni pingują czołg ciężki na punkcie, ale już zacząłem jechać w stronę T trzydzieści cztery E. A oni sobie poradzą, jest ich czwórka, a tam jest jeden czołg, więc no jakby nie było sensu pomagać im. Tam nikogo nie ma, bo przed chwilą tam byłem. Ale on jedzie tym teciakiem, poczekajcie. Ja nie wiem, czy on tędy nie będzie przejeżdżał zaraz. No, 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 co ja się zablokowałem tym razem? Nie, on zobaczcie, że tam cały czas stoi. Dobra, jedziemy na niego. Szybko, bo kradną killa. Jednego nie ma. A drugi nawet nie jest mną zainteresowany. A może jednak jest? Nie, nie jest. I mamy kolejnego. Nie, to jest naprawdę bardzo przyjemna maszynka, jeżeli mam być szczery. Naprawdę warto sobie zbadać, pobawić się. Bo widzicie, no, no po prostu one-tapujecie praktycznie każdego, no. Tyle wam mogę powiedzieć. Ciekawy nick jest u przeciwników, ale no powiedzieć go nie powiem na głos, no bo... Hmm. YouTube, wiecie, te sprawy. Przejmuję punkt i widzimy się. Zobaczcie, pelotka była tak blisko. Dobra, ja sobie przejmę ten punkt i no widzimy się, jak go przejmę, tak? Nie ma sensu. Dobra, punkcik przejęty, przeciwnicy zrzucili na niego artylerię, ale na spokojnie sobie zdążymy czmychnąć z niego. No i co? Skoro ktoś rzucił artylerię, no to musi być blisko. Tak więc może jeszcze jednego killa się uda, piątego, jak dobrze pamiętam, zrobić. Schowałeś się. Szkoda.
Jakby ja wiem, że ty tu jesteś, słuchaj. Więc czy wyjedziesz, czy się będziesz chować, to tylko przedłuży twój żywot. O właśnie, bo już dostałeś. Teraz ja podjadę. Strzelę. Dziękuję. To jest niesamowita arma, ta haubica. Cieszę się, że zostało to dodane, bo naprawdę można sobie pograć, potrolować. Oni są na B, to my śmigamy na B, zobaczcie, przejmują C, no to jedziemy też na C. I widzimy się na B, chyba że mnie ktoś zabije. No dobra, podjeżdżam i powinien być przede mną gdzieś lajcik niemiecki. S D K F Z-cik. Nawet już go widzę. Ale zjechałem z górki, poczekajcie. Oj, dosłownie nad nim przeleciało. Ale on w ogóle nie jest zainteresowany, widzę. To go z pięćdziesiąt kala pociągnę. No. Przydaje się pięćdziesiąt kal, co? A jeszcze mi sojusznik podziękował, widzicie? Który to był już nasz y, szósty? Dobrze mówię? Szósty kill. Nie wjeżdżam, bo jest ostrzał artyleryjski. Zgina. No właśnie. Czołg ciężki jest po drugiej stronie. Dobra, jedziemy na niego. O, zabili go. K W jeden to było. Nasz samolot, nasz samolot, okej. Okay. Zbiję punkt i jadę dalej. Patrzcie, przede mną, przede mną, przede mną. Bonk, nie ma. Nie chcę im wjeżdżać na respa, no ale... O Jezu, kolejny jedzie. Dobra, ja się ustawię tak, żeby mieć go. O, pięknie. <laughs> Przecież oni sami mi pod celownik wjeżdżają, sami mi pod lufy wjeżdżają. Co tu się dzieje? Które? osiem kili, jedna baza, jedna śmierć. Niesamowite. To jest haubica, no. Mobilna haubica, która jest bardzo przyjemna, naprawdę. Nic tylko no, grać, tak? Zbadać sobie i grać. Bo to jest naprawdę, polecam wszystkim tą haubicę.
Kolejny jedzie. Nie ma.
Target
Niesamowite. Dziewiąty. Czy będzie dziesiąty? Jakiś samolocik słyszę chyba. Albo mi się zdawało. Nie, ale wydawało mi się serio, że słyszałem samolot. No i co, no nie ruszam się już, czekam. Jak coś się fajnego pojawi, no to zobaczycie, a jak nie, to pewnie przejdziemy do następnej bitwy. O, dobra, kolejny niszczyciel. Nie ma. Hetzer. Winozaur. Jeżeli jesteś Polakiem i to obejrzysz, to przepraszam. Kolejny jest tam, Jezu. Nie trafiłem, sztuk trzy G. Ja już stoję w miejscu, słuchajcie, nie ruszam się. Nawet nie zauważyłem, że dostałem tropikalny kamuflaż. Przeładuję sobie. Strzelaj do mnie, jak nie masz co robić z pociskami, naprawdę. Przestań brać cały magazyn amunicji, tylko bierz tyle pocisków, ile potrzeba. Niszczymy płotki. E, stój! Jedź. Dobra, wcelowani. E, zmierzmy sobie dystans do tego miejsca, żeby mieć pewność, że jest to czterysta metrów i czekamy. Jednak się cofniemy. Bo dostałem w lufę i został na mnie zrzucony ostrzał artyleryjski. A tu widzę, że kolega zginął. Głupio wyszło. Ciekawe, że ten ktoś, co do mnie strzelił, no to uszkodził mi lufę, a nie zniszczył. Zobaczcie. No, ciekawe, ciekawe.
We've been hit! The gun is ready for action!
Działo jest gotowe. Z kim się strzelasz, M dwadzieścia cztery? To ci pomogę.
Kogoś tam masz? Nikogo ty tu nie masz. W sensie tam jest, ale nie widzę. Czekajcie. Nie, to jest wrak. A do wraku ile jest metrów? czterysta. Okej, wszędzie jest czterysta metrów. No zobaczcie, wszędzie gdzie nie pojadę, ostrzał artyleryjski. To nie jest dobre miejsce dla mnie, bo samolot leci. Muszę się ruszyć. Już myślałem, że to przeciwnik jest, a to jest po prostu wrak. Ale czy chcę tutaj wyjeżdżać na prawo? Mogę, bo widzę, że to są moi sojusznicy. Dobra, to było bardzo risky. O nie, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Jezu, jakie ja mam szczęście w tej bitwie. Dobra, napraw się. To jest S A F. S A F jest. A, że S A F jest, to niedobrze. Był S A F, zobaczcie. Dobra. Naprawione działo, naprawione. Jakie szczęście ja mam w tej bitwie, naprawdę. Nie, nie jadę. Tam coś jest na tej długiej drodze. Samolot. Dobra, rozpędzę się i cisnę tam. Nie zabijesz mnie, nie zabijesz mnie, nie zabijesz mnie. Dobra, przejechałem. Dobra, czekamy. Słyszę gąsienicę, więc zaraz coś tu podjedzie. Dzięki. Ciebie słyszałem zapewne. Natomiast czy ja bym teraz mógł... Nie, bo to już moi sojusznicy są. Myślałem, że zrobię plecy komuś. Dobra, działo przeładowane.
I powoli niestety wjeżdżam im na respa, czego chciałem uniknąć. Ale że no troszkę agresywnie jadę tym pojazdem. B nam przejmują, to się zaraz zawrócimy na B, tylko zabiję to coś przede mną. Dobra. Możemy zawrócić. Bo wiecie, nie zabiłbym tego chłopa, to on by mi na plecy wjechał, no i... A tak przynajmniej nie mam jednego zagrożenia potencjalnego. Przejmują nam B, przejmują nam A. Wszystko nam przejmują. Teraz weź tutaj przejedź. A co przejęło punkt B? Zaraz pewnie temu czemuś wjadę na plecy. Oczywiście. Sztuk? Jest po mnie. Chciałem mu zerwać gąsienicę pięćdziesiąt kalem, no. Trafił mnie akurat w amunicję, no szkoda. Zobaczcie. Gdyby ten odłamek nie poleciał tu, to żyłbym dalej. Wystarczyło się nie zatrzymywać, powiecie, i jechać dalej, tak? I jakbym miał przeładowane, żebym na niego wyjechał. No też tak można było zrobić. Ale ja się bawię tym pojazdem. Jakby nie spinam się. Nurkuję sztukas. Spróbuję go namierzyć, żeby go dziabnąć, widzę. Czekajcie, uda się czy nie? Nie. Śmiesznie by było, jakbym go zabił z tego klocka sto pięćdziesiąt pięć milimetrowego. Ale się nie udało. Panzer cztery H jest przede mną. Był przede mną. Dobra, cofaj, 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 cofaj. Przeładujmy i dopiero wtedy wyjedźmy. W ogóle przepięknie, pewnie już mówiłem, ale przepięknie wygląda ten pojazd, naprawdę. <laughs> Oj, niedobrze, artyleria. Do tyłu, do tyłu, do tyłu. Cofamy się. Chcemy żyć, nie chcemy ginąć.
To wiecie co? Skoro tam jest artyleria, to objadę ich od drugiej strony. Objadę ich od tutaj, od tej głównej drogi. Nazwijmy to. Tu mamy wrak, tu mamy wrak. Eee, na spokojnie. Słuchajcie, dwie dobre bitwy. No, to jest... Jakby ja się odnalazłem w tym pojeździe, bardzo jest... Nie, do mnie, nie! Strzelaj! O, żeż ty. No dobrze, słuchajcie, M czterdzieści cztery, tak na zakończenie. Dobra, yy, low-tierowa haubica, no low tier trzecia era cztery zero. Ale naprawdę sprawia wiele fanu, przynajmniej mi, naprawdę. Coś bardzo przyjemnego. No mówię, ta mobilność sprawia, że ten pojazd jest no cudowny. Tak więc, no jeżeli zastanawiacie się, czy warto to badać, to powiem, że tak, warto. Jeżeli macie flagbusa na Niemczech, no to najszybciej tam to zbadacie. To jest to samo, tylko że po prostu macie krzyżyk niemiecki. Mm, niczym się to nie różni. Włoska, jak dobrze pamiętam, ma flagę włoską na boku właśnie. No jestem ciekawy, czy czymś się japońska różni, tak? Czy nie? Nie, tylko macie kamuflaż japoński, ten taki basic. A francuska się czymś różni? Niczym. No widzicie, to jest kopiuj wklej do wszystkich drzewek jak leci. Tak więc to było M czterdzieści cztery. Tego nie powinniście widzieć. To, wracamy. Tak więc to było M czterdzieści cztery, bardzo przyjemny babok na trzeciej erze. Może się przyda kiedyś do jakiegoś battle passowego zadania, nie wiem. Na pewno wiem, że warto to zbadać i sobie tym zagrać. Ja się kłaniam, DRAGONOOVSKI z tej strony, życzę wam dobrego dnia i widzimy się w następnym odcinku na tym kanale. Hej!